Witaj w kolejnym odcinku. Dziś zajmiemy się tematem, który często wraca w rozmowach o związkach i który dla wielu kobiet jest niezrozumiały, a dla wielu mężczyzn bolesny. Dlaczego mężczyźni zamykają się emocjonalnie? Dlaczego w pewnym momencie relacji przestają mówić o tym, co czują, i wycofują się w milczenie? To zachowanie jest powszechne, a jednocześnie często źle interpretowane. Partnerki myślą wtedy, już mnie nie kocha, nie zależy mu, coś ukrywa. A tymczasem mechanizm jest dużo bardziej złożony i często nie ma nic wspólnego z brakiem uczuć. Zacznijmy od źródeł. Większość chłopców od najmłodszych lat słyszy komunikaty, które kształtują ich stosunek do emocji. Nie płacz. Bądź twardy. Dasz radę. Prawdziwy facet się nie rozkleja. Te zdania słyszane w dzieciństwie stają się wewnętrznym kodem. Kiedy dorastasz z takim przekazem, uczysz się, że okazywanie emocji to słabość. A jeśli chcesz być silny, musisz je chować. W dorosłym życiu ten schemat wciąż działa. Nawet jeśli wiesz, że emocje są naturalne, trudno ci je pokazywać, bo w głębi brzmi ten głos, nie wolno. Kiedy więc w relacji pojawiają się trudne sytuacje, twoim pierwszym odruchem może być zamknięcie. To nie znaczy, że nic nie czujesz. Wręcz przeciwnie, często czujesz za dużo i dlatego zamykasz się, żeby to jakoś opanować. Milczenie staje się wtedy tarczą. Problem w tym, że partnerka odbiera to inaczej. Dla niej milczenie oznacza brak kontaktu, brak więzi. Ona potrzebuje słów, żeby czuć bliskość, a ty potrzebujesz ciszy, żeby przetworzyć to, co w tobie. I tu właśnie rodzi się napięcie. Warto zrozumieć, że zamykanie się emocjonalne to nie wada charakteru, ale mechanizm obronny. To sposób na radzenie sobie z przeciążeniem. Kiedy coś jest zbyt trudne, twój umysł mówi, lepiej się odciąć, niż ryzykować konflikt, odrzucenie albo wstyd. To działa krótkoterminowo, bo faktycznie daje ci chwilę spokoju. Ale długoterminowo niszczy relacje, bo buduje mur między tobą a partnerką. Ona czuje się coraz bardziej samotna, a ty coraz bardziej niezrozumiany. Co więc możesz zrobić, żeby nie wpaść w tę pułapkę? Po pierwsze, zacznij od świadomości. Zauważ, w jakich sytuacjach najczęściej się zamykasz. Czy to wtedy, gdy partnerka cię krytykuje? Gdy czujesz, że zawiodłeś? A może gdy pojawia się temat, który budzi w tobie wstyd? Im lepiej rozpoznasz swoje wyzwalacze, tym łatwiej będzie ci reagować inaczej. Bo zamknięcie to nie automatyczny wyrok, to wybór, który możesz zmieniać. Po drugie, daj sobie prawo do przerwy, ale komunikuj ją.
Zamiast znikać w milczeniu, powiedz: potrzebuję chwili, żeby to przemyśleć. Wrócę do rozmowy. To prosty komunikat, który robi ogromną różnicę. Partnerka dostaje sygnał, że nie odcinasz się od niej, tylko potrzebujesz czasu. A ty dostajesz przestrzeń, żeby ochłonąć bez ryzyka, że relacja ucierpi. Po trzecie, ucz się nazywać emocje małymi krokami. Nie musisz od razu wylewać całego serca. Wystarczy, że powiesz: jestem wkurzony, jestem zmęczony, jest mi przykro. Te krótkie zdania budują most. Z czasem staje się to łatwiejsze, bo przełamujesz wewnętrzny opór. A partnerka widzi, że nie zamykasz się całkowicie, tylko próbujesz się otworzyć. To dla niej sygnał, że jesteś obecny. Kolejna sprawa to świadomość, że emocjonalne zamknięcie często wynika z lęku przed konfliktem. Myślisz, jeśli powiem, co naprawdę czuję, to będzie awantura. Więc milczę. Ale paradoks polega na tym, że milczenie i tak prowadzi do konfliktu, tylko w innej formie. Niewypowiedziane emocje gromadzą się i w końcu wybuchają w najmniej odpowiednim momencie. Dlatego lepiej nauczyć się mówić małe rzeczy na bieżąco, niż dusić je latami. Ważnym elementem jest też zaufanie do siebie. Wielu mężczyzn zamyka się, bo boi się, że jeśli pokaże emocje, to straci kontrolę. Tymczasem prawdziwa kontrola polega na tym, że umiesz mówić o emocjach bez ich ukrywania i bez wybuchania. To jest sztuka, której można się nauczyć. Tak jak uczysz się języka obcego czy nowej umiejętności, tak samo możesz nauczyć się nowego sposobu komunikacji. Nie można też pominąć wpływu otoczenia. Jeśli w pracy musisz być twardy, wśród znajomych nie wypada mówić o uczuciach, to naturalne, że wnosisz ten schemat do domu. Ale pamiętaj, związek to nie pole walki ani scena, na której musisz grać rolę. To powinno być twoje bezpieczne miejsce. Jeśli uczynisz z domu przestrzeń, gdzie można być sobą, to łatwiej ci będzie przestać się zamykać. Zacznij od małych rzeczy. Nie od razu całe zwierzenia, ale małe sygnały, że pozwalasz sobie na bycie autentycznym. Na koniec chcę podkreślić jedną rzecz. Zamknięcie emocjonalne nie jest dowodem na brak uczuć. Wręcz przeciwnie, często oznacza, że tych uczuć jest za dużo i trudno je udźwignąć. Twoim zadaniem jako mężczyzny nie jest udawać, że ich nie ma, ale nauczyć się z nimi żyć i wyrażać je w sposób, który buduje relacje, a nie niszczy. To proces, w którym możesz się rozwijać. I im wcześniej zaczniesz, tym więcej zyskasz dla siebie i dla swojego związku.